Cześć wszystkim. Na wstępie chciałem podziękować Wam wszystkim za tak liczne pod ostatnim filmem informacje na temat przędziorków. Wszystkim jeszcze raz wielkie dzięki za rady. Będę stosował się naprawdę do wszystkiego, co, co żeście napisali i, i no mam nadzieję, że się pozbędę tego, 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 tych szkodników, jak ja to mówię, nie? Moja małżonka kupiła sobie takie dalie. No i chcę dzisiaj, dzisiaj je wsadzić do doniczek, żeby je trochę już podpędzić, bo one są takie, no mi się wydaje, że bardzo wysuszone. No i zaraz weźmiemy się za, za pracę nad tymi daliami. No i wsadzone. Już mam. Niech się teraz bierze i, i sobie kiełkują. Ziemię użyłem taką, co Wam pokazywałem ostatnio. Wziąłem sobie ją, wymieszałem. O, zobaczcie. Ona jest wtedy taka, jest taka, naprawdę jest, widać, że trzyma wilgoć, ale jest zarazem bardzo, bardzo przepuszczalna. Na takie właśnie siewki sadzenia to mi się wydaje, że, że, że będzie super. No i co jeszcze chcę wziąć, zrobić, bo jeszcze mam, słuchajcie, wysiane mam tą trawę, co Wam ostatnio pokazywałem. I chcę ją wziąć też, porozdzielać na mniejsze doniczki, no bo, bo to jest ta trawa szybko rosnąca. I, fa- i, i, i słuchajcie, co jest fajne w tej trawie? Ona jest w tej chwili zielona, a wiecie, że ona ma czarne takie liście? No ja miałem w zeszłym roku ją i powiem Wam szczerze, że naprawdę jest bardzo dekoracyjna, tylko że przymrozków u nas nie wytrzyma. No i też ją chcę wziąć, porozdzielać do, do tych mniejszych doniczek.
No i mam już, powiedzmy, że przepikowaną tą trawkę, ale powiem Wam szczerze, że nie bierzcie ze mnie przykładu, bo, bo trawy nie <laughs> powinno się pikować, ale ja po prostu zrobiłem błąd. Ja też nie wiedziałem, jak ona wzejdzie i sobie wysiałem tak jak widzicie, o, w takim, taki gąszcz, nie? A ona powschodziła. No i, i, i nie chcę takiego wiechcia, bo, bo to ma trawa, wiadomo, że ona się krzewi. A te, co właśnie przesadziłem, co Wam pokazywałem parę dni wcześniej, one już ładnie, ładnie się, nic się z nimi nie dzieje i, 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 i takie kępki są, także myślę, że, że to pikowanie yy, coś, coś yy, nie zaszkodzi. O, tak bym powiedział. No, nie zaszkodzi. No i wezmę się jeszcze dzisiaj za przesadzenie do większych doniczek tych pomidorków, bo raz, żeby je głębiej wsadzić, wiecie, a drugi raz, no potrzebne mi są te paletki do tych mini szklarni, no bo muszę wysiać następne, następne pomidorki. I tak to, jak to będę robił. Ciężko, powiem Wam szczerze, że wyciąga się z tych mini paletek. No jakoś tak super ukorzenione, widzicie, nie są. No ale muszę je dać już po prostu głębiej, żeby na spód dam troszeczkę tylko tej ziemi, pomidorka i obsypię i oczywiście podleję. No i nie mają jakichś super korze, jeszcze ukorzenione są, ale po prostu też potrzebuję tych, tych, tych mini szklarenek, bo chcę wysiać sobie następne. I to też przez to mógłbym je trzymać, ale tak to troszeczkę pójdą wyżej. W sumie one mogłyby iść wsadzone jeszcze głębiej pod te pierwsze liścienie, bo tak powinno i być. No ale to jest pomidor odmiany Red Pear. Taki e, ma kształt karbowany jest. O, bym powiedział tak, tak, tak śmiesznie karbowany. No, no i nic. Działamy dalej.
Voila! I zrobione. Już sobie mogą rosnąć. Bananki rosną. Wszystko ładnie rośnie. Tu moje też widzicie. Ogóraski też sobie rosną cały czas, także dobra. A tym kończę dzisiaj. Do zobaczenia do wkrótce. Trzymajcie się.